Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani, w moich wędrówkach. Elbląg dwadzieścia jeden, czyli dwudziesty pierwszy raz już z Elbląga nagrywam w tej kategorii. Robię cięcie i widzimy się zaraz. Jest zimowa aura, śnieg leży, jak widzicie, ale zaczyna padać deszcz. Dzisiaj krótki odcinek, po raz dwudziesty pierwszy w tej kategorii z Elbląga. A dzisiaj odcinek Elbląg-Zdrój. Stacja kolejowa w Elblągu, w województwie warmińsko-mazurskim w Polsce. Stacja stanowi część kolei nadzalewowej. Obecnie przez stację przejeżdżają tylko pociągi towarowe. Dane techniczne. Liczba peronów jeden. Liczba krawędzi peronowych jeden. Kasy nieczynne. Postaram się ponagrywać, ile tylko będę mógł. Jest napis jeszcze Elbląg-Zdrój tego budynku. Do środka się dostać nie będzie można, bo są kłódki. Ale w środku nie wygląda to za dobrze. Tu było wejście zamurowane pustakami. Dzisiaj krótki odcinek.
Jest ten peron jeden. Biegną tory. Zszedłem, ale tu kraty mnie zablokowały, więc już się ewakuuję do góry. W stromych, niepewnych schodach. Także budyneczek też mocno zaniedbany już. Opakowania. Jakiś napis. Drzewo wyrasta. Ja poruszam się torami, tam w, w oddali widać dworzec Elbląg-Zdrój, który już w zasadzie nie funkcjonuje. A ja się przejdę jeszcze kawałek. Zobaczę, jak daleko dojdę. Właśnie będę wchodził na mostek, na most kolejowy. Pode mną idą rury.
Przeszedłem już ładny kawałek. <clears throat> Zaczyna coraz bardziej padać deszcz. Ja za chwilę będę wchodził na kolejny most. Chociaż cały czas w zasadzie idę mostem. Dobra. Sprawy się mają tak, że przeskoczyłem przez barierki i zszedłem. Jestem pod mostem. Nie mam dzisiaj wędki ze sobą. Płynie rzeka Elbląg sobie. A ja tędy przyszedłem. O, tam jak widać. Taka miejscóweczka. Tam już nie idę. Tu przez barierki przyszedłem. Teraz mam takie oto widoki. Jestem na kładce. Tam jakiś pojazd wodny, który się nazywa Wydra. Jest Elwinga. Tu jest bóbr. Teraz chodzę po drugiej stronie mostu. A tutaj już wejść nie można do wody, gdyż jest płot.
Dobra. A tam wejście na most. Jeszcze się kawałek przejdę w jedno miejsce. Tutaj też jest takie miejsce zaciszne. Przymarznięta woda. Odlewnia, odlewnia przyjazna środowisku. Ciekawe, czy jest tak w rzeczywistości. Także są różne zakamarki w mieście Elbląg, o których mieszkańcy tego miasta mogą nawet nie wiedzieć. Więc dobrze, idziemy dalej. Brniemy dalej. Tam byłem, więc teraz będę się tędy przechadzał. Idę, po prawej są rury, a po lewej biegną tory, ale to do browaru w Elblągu. Tam jakaś kratka i za nią właśnie biegną tory, jak widać.
Przechodząc tutaj, można napotkać jeszcze na taką marinkę z niektórymi zacumowanymi jachtami, a w oddali wielka jakaś łódź o nazwie Mustang. A tutaj jest rozgałęzienie torów. Tam się przejdę jeszcze kawałek. Komin elektrociepłowni widać. I tu taki wielki, ogromny budynek z herbem miasta Elbląg i z napisami tam zamazanymi. Coś po niemiecku było napisane. Na pewno nad herbem był napis Elbing i na dole jakieś niemieckie napisy. Przyznam się wam, że nigdy nie byłem jeszcze tak blisko tego budynku. Ja się cofnąłem blisko dworca Elbląg-Zdrój, który tam jest, budynek widać. Jakiś budynek transformatorowni. I tutaj jest taki ciekawy jeszcze taka brama z mostkiem, przez którą teraz przejdę. Tam do miasta się idzie z tych doków elbląskich. No, widać współczesne nowe budynki. Tutaj schody po lewej stronie widać między sygnalizacją a tym wzniesieniem, że idą, prowadzą na dworzec. Jak zwykle jestem wam winien nagranie i pokazanie tego, co mi towarzyszy przy moich wycieczkach. Tam mamy Franchi Tactical Shotgun. Później go rozpakuję. Są plastry dla dzieci, rulon worków na śmieci, jest kubek do picia. W czarnym etui są okulary które są regulowane. Tam wam pokazywałem ostatnio. Są tacki tekturowe, słomki Party Time. E, jajko, które, jajko porcelanowe, które pełni funkcję młoteczka. E, wkrętaki z pojemniczkiem na śrubki. Tutaj jest scyzoryk Bellfoot Group Victorinoxa, o których mechanizmach też ostatnio wspominałem. Woreczek z tarczami i z kulkami. A tutaj mam takie ochronniki na łokcie i na kolana. E, można je sobie wsadzić pod e, na przykład spodnie, jeżeli gdzieś mamy trudny teren, nawet się przewrócimy i to ma zapobiec e, osilnieniom nam i bólowi, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Termometr pokazuje dziewięć stopni, ale termometr był cały czas w samochodzie. E, ochroniki słuchu są też. A dzisiaj prócz wody mam łakocie na ten wypad. Tutaj jeszcze podszedłem, już na ulicy Portowej mieści się harcerski ośrodek wodny Bryza. Czyli to jest wejście na tą marinkę. A tutaj zarząd Portu Morskiego w Elblągu ma swoją siedzibę w tym budynku. I taki ładny jest z datą tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. E, taka rysina. Dobrze, przejdę teraz do strzelania. Czyli wszystko jest tu, tak jak było. Tylko muszę wmontować jeszcze e, do przeładowywania część, gdyż ostatnio miałem usterkę. Musiałem rozebrać całą, całego shotguna. Tu wszystko jest tak jak było. Opaska na te cztery naboje. E, ładownik do tych naboi. Jeszcze znalazłem taką kulkę. A jeden, jeden powinno być, o jest tak. Jeden nabój załadowany. I dzisiaj nie będę miał tarczy. Jest też wycior. Jeszcze jedna część do wsadzenia. Tylko będę strzelał sobie w dal. Więc strzelba jest przygotowana już. I za chwilę sobie tu postrzelam. Nie będę już tam wieńczył w jakiś sposób nagrywki. Więc w tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam Was.